Siemaneczko, siemaneczko wędkarze, słuchajcie, nowa ryba potwór, poniedziałek i kolejna ryba dodana do gry. I teraz jesteśmy tak, rzeka Tyber. I tutaj musimy złowić potwornego lipienia, także kurde, grubo, grubo. Łowimy lipienia. Żeby złowić tego lipienia, no to oczywiście najpierw musimy e, tutaj dorwać przynętę. Jak w każdym, w każdym zadaniu potrzebujemy przynętę, a tutaj dokładnie potrzeba nam nawet nie tyle co przynętę, a potrzebujemy tutaj mm, specjalną żyłkę. Żeby dostać tą żyłkę, musimy złowić pięć sztuk y, ciemny glewiki, tutaj to się tak jakoś nazywa. Także idziemy, spróbujemy sobie wyłowić tego wodorościka. Tak jak tutaj macie napisane, spróbuj wydobyć roślinność wodną z dziur i szczelin przy tamie rzeki. Także słuchajcie, ja już jedną dorwałem. Dorwałem ją dokładnie tutaj. Także proszę bardzo, wrzucamy w to miejsce. Jest zaczep. No i zobaczmy, zobaczmy co tutaj będzie. No i tak jest. Jest druga. No kurde, jak to będzie tak szło, to zajebiście. Jest trzecia. No, dobra. No, nie udało się. A może się udało? No okej. Tyle w temacie. Świetne miejsce. Także dostaliśmy tutaj e, naszą żyłkę i lecimy dalej. Dobrze, zobaczmy. Zobaczmy w takim razie. Najmroczniejszego i najbardziej przerażającego rybnego potwora złapiesz tylko specjalną żyłką z naturalnych włókien. No i to już zrobiliśmy to zadanie, mamy tą żyłeczkę. I teraz dalej. Nie tylko uratujesz ekosystem tej drogi wodnej, pokonując rybiego diabła, ale wniesiesz też prawdziwy wkład w naukę. Koniecznie spróbuj łowić w pobliżu skał i używaj przynęt, które uwielbia każdy lipień. Także moi drodzy, bierzemy, obserwujemy sobie tą misję.
Nie ma tutaj nic napisane, e, czy łowimy na spinning, czy, czy łowimy na spławik, czy na grunt, także metoda jest dowolna, tak mi się wydaje. Ja tutaj wziąłem sobie spinning. No i zobaczmy. Lipień, proszę bardzo. Jak widzicie, macie tutaj na spławiki przynęty, także możecie łowić na spławiki. I ja wziąłem spinning, blacha wąska, blacha nano, obrotówka, kopyto twister. I teraz najważniejsza rzecz, mianowicie ta żyłeczka ma tylko dwa i siedem wytrzymałości. Także zestaw musicie sobie wziąć, no troszeczkę słabszy, troszeczkę słabszy, słuchajcie. No i ja tak wziąłem. Kołowrotek dwa i sześć jakiś tam wygrzebałem z magazynu, także nie urwie nam tutaj. Jig Winnera, bo takiego miałem, jak macie jakiś tam zestaw, wiecie, trzy i pół kilo, to on też w zupełności wystarczy, także ja wziąłem sobie taki troszeczkę mocniejszy. Fluocarbon Leader wziąłem taki jak sam jak żyłka, dwa i siedem, no i tutaj właśnie mam e, blaszkę nano. Myślę, że nie musicie na taką łowić, na każdą blaszkę nano go złowicie. Ja po prostu taką miałem w, w domu, nawet jak jesteście chyba tutaj na łowisku, to jak widzicie, o, możecie tą obrotówkę sobie kupić. Myślę, że na, tutaj na sklepie, na łowisku, jeżeli weźmiecie kupić jakąś tą blaszkę wąską, złowicie. Na nanoobrotówkę złowicie, także spokojnie na te przynęty, które tu są, tego potwora na pewno dorwiemy. Dobra, tyle gadania i słuchajcie, lecimy. Spróbujmy go tu dorwać. Tu są chyba skały, jeżeli dobrze pamiętam. I, i tak, i, i tak. Podglądzik coś mi się tu rozjechał. No i dobrze, moi mili. Pojawiamy się tutaj koło murka. E, mamy łowić przy skałach, kurczę. Także tutaj, tutaj są jakieś skały, tutaj coś jest, coś tutaj wystaje. Także zrobimy sobie parę rzutów tutaj na początek i, i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zasięg mamy dość duży. A, większe zwijanie damy. U, zobaczmy, co to. No ładnie, ładnie. Tutaj oczywiście kołowrotek możemy sobie w takim zestawieniu zamknąć na maksa, nic tu się nie stanie. Aby tylko pilnować go. To może być wszystko tak naprawdę, mamy słabą wędeczkę, to nie musi być nasz potwór. No ale idzie, idzie ładnie. Ja nie sprawdziłem sobie, ile on tam ma mniej więcej tych kilogramów.
Damy tutaj. Tak, że jakby zaczął płynąć w naszą stronę, to żebyśmy mieli manewr podbicia tutaj sobie wędką. O właśnie, w ten sposób. O kurczę właśnie, bo tu często można tak rybę stracić. Szczególnie właśnie na tych pstrągach, jak się łowi. One, one lubią so-, uuu, one lubią sobie tak nagle podpłynąć, więc dobrze na prawym przycisku myszy nie holować ryby, tylko zostawić sobie zawsze ten kawałek jakby, tak jak w tym momencie widzicie, chciała uderzyć, nie uderzyć, poluzować nam żyłkę. Także mamy jeszcze tutaj taki szybki ruch, żeby e, o, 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 trosz, troszeczkę sobie podbić tą żyłkę. No dobra, zobaczmy, co my dorwaliśmy tutaj w ogóle. No na pewno jest lipień, ale czy to jest ten potwór? Chyba tak. Zobaczmy, jak on wygląda. No, prościutka misja, prościutka misja. cztery kilogramy. No ładny, trzeba przyznać, że ładny. Także słuchajcie, tak to wygląda. Markerek, oczywiście go zatrzymujemy. Kasa tysiąc trzysta pięćdziesiąt expa, czyli bez szału. Oczywiście zadanie zrobione, kolejne do kolekcji, kolejna ryba potworek nam wpada. Markerek, proszę bardzo, dla Was. Szczyt brań. Tutaj w ciemno przyszedłem i od razu zrobiliśmy tą misję. Jak widzicie, no tutaj jig winnerem to rzuciłem aż tam daleko, ale myślę, że w każdej tej okolicy, tutaj gdzieś przy tych skałach. Życzę Wam powodzenia, słuchajcie. W Waszych połowach dajcie znać, czy się udało. Żółwik, piąteczka i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.